Cudowny medalik to znak z nieba. Dziś podam trzeci powód, dla którego śmiało mogę tak powiedzieć. Dwa pierwsze dotyczyły wiarygodności wizjonerki, świętej Katarzyny Labouré. Aby je poznać, zapraszam na mój kanał. Jednak wiarygodność wizjonera to jeszcze za mało. Wiarygodność kogokolwiek to jeszcze za mało. Historia Kościoła pokazuje ludzi, którzy byli bardzo pobożni, zdyscyplinowani, budzący powszechny szacunek, a jednak pociągnęli lud Boży na manowce. Choćby taki Pelagiusz, ale to inna historia. Najważniejszy argument, dla którego możemy uznać autentyczność objawień Maryi i cudownego medalika, to argument zgodności z odwieczną nauką Kościoła. Najważniejszy symbol na medaliku odwołuje się do odwiecznego planu zbawienia. Bóg, widząc ludzi pogrążonych w grzechu, posyła swojego Syna, abyśmy w Chrystusie, jako zjednoczona wspólnota dzieci Bożych, mogli wejść kiedyś do chwały nieba. To wyraża dwanaście gwiazd, znak zjednoczenia Chrystusa z Kościołem. A Maryja na medaliku, co do której my, katolicy, potrafimy się rozpędzić, nie jest przedstawiona jako bogini, ale jako zaproszona do rozdawania łaski wysłużonej przez Chrystusa, czego symbolem były te pierścienie, o których już mówiłem.